Szanowni Państwo, witam na naszym kanale. Ja nazywam się Kordian Łysak i jestem współwłaścicielem firmy Innowacyjny Dom. Jestem dzisiaj z Martyną Andreew. Martyna jest z kolei współwłaścicielem firmy hegam, producenta pomp ciepła.
Cześć, Kordian.
Cześć. Martyna jest również audytorem energetycznym i zajmuje się dotacjami, w tym między innymi Mój Prąd i Czyste Powietrze. Mówię to dlatego, że właśnie o tym ten odcinek troszkę będzie, troszkę nie, ponieważ głównym tematem przewodnim będzie audyt energetyczny. Martyna, może opowiedz nam, co to w ogóle jest ten audyt, po co, po co się go robi?
Mówiąc tak w skrócie, żeby to było zrozumiałe, audyt energetyczny jest to rodzaj dokumentacji, która jest wykonywana przez wnioskodawcę, w tym wypadku w programie Czyste Powietrze, bo właśnie w Czystym Powietrzu jest ten audyt przedstawiany, po to, żeby uzyskać większą kwotowo, wyższą kwotowo dotację dofinansowania, ale też dowiedzieć się, co trzeba zrobić fizycznie, jakich czynności dokonać, jakie modernizacje budynku przeprowadzić, żeby uzyskać oszczędność energii użytkowej, energii cieplnej.
Mhm. Mhm.
No i są dwa takie po prostu czynniki, które muszą być spełnione. Jeden z tych dwóch czynników, czyli oszczędność o co najmniej czterdzieści procent energii cieplnej, jeżeli chodzi o budynek, bądź uzyskanie wartości energii początkowej, tak zwane E P, mniejsze bądź równe osiemdziesiąt. No i tam jest taka specyficzna jednostka, metry kwadratowe razy rok na kilowatogodzinę.
Okej, tu padło dość dużo różnych wątków, które zaraz sobie rozwiniemy. Pierwszy z nich jest jednak taki, że audyt jest dokumentem, który jest potrzebny w programie Czyste Powietrze do tego, żeby uzyskać coś, co nazywa się kompleksową modernizacją, czyli jakby pieniądze na kompleksową modernizację. Czyli klient może nie robić audytu, wtedy otrzyma ten poziom, powiedzmy sobie, obniżony, natomiast przy kompleksowym może uzyskać nawet sto dwadzieścia tysięcy, bądź też sto trzydzieści pięć przy kompleksowej termomodernizacji i instalacji fotowoltaicznej. Na jakie pytania ten audyt energetyczny w ogóle daje odpowiedzi?
Na przykład można się, Kordian, dowiedzieć, czy ocieplać ściany zewnętrzne, modernizować przegrody, jakim materiałem, jaką grubością materiału, czy na przykład ocieplać, nie wiem, strop poddasza, wymieniać okna, jeżeli tak, to na jakie, o jakich współczynnikach. Czyli daje odpowiedź na wiele pytań, które sobie zadają inwestorzy. Nieraz nie dysponujący zbyt dużym budżetem, chcący zrealizować niezbędne minimum, żeby uzyskać tę kompleksową termomodernizację.
Mhm. Rozumiem, czyli to jest dokument, który jednocześnie opisuje pewien stan istniejący, a następnie daje kilka możliwych rozwiązań, z których klient może wybrać tą, która jest najbardziej sensowna ekonomicznie i jeśli chodzi o efekt, tak?
Dokładnie. No tak naprawdę audytor energetyczny powinien współpracować ściśle z inwestorem, e, zadając pytanie też o jego wkład własny, budżet, możliwości kredytowania.
Mhm.
Nie może robić sobie coś na własną rękę i ustalać coś, co nie jest możliwe do zrealizowania. Jeszcze przed wygenerowaniem ostatecznego wydruku audytu powinien ustalić z klientem drogę, którą pójdą, a później już na dokumencie podsumowującym audyt, który jest załącznikiem do wniosku do czystego powietrza, jest takie kompletne podsumowanie tego, co zostało obliczone w programie.
Mhm. Mhm. Czy ten audyt w jakikolwiek sposób pomaga z kolei osobom, które projektują konkretne instalacje, na przykład pompę ciepła, czy też termoizolację budynku?
Tak, to jest bardzo duża podpowiedź dla wykonawców, którzy nie muszą się już głowić tak naprawdę i przeprowadzać gdzieś tam wstępnej e, rozmowy z klientem, ponieważ już ta rozmowa została przeprowadzona z audytorem.
Mhm.
E, bywa różnie, bo nieraz jest tak, że najpierw gdzieś tam są rozmowy z oferentem e, i nawet już mm, niejednokrotnie klient gdzieś tam ma wizję, czym dociepli, jakie okna zainstaluje, a dopiero się kontaktuje z audytorem, ale też często jest tak, że klient nie wie zupełnie nic i audytor po prostu podpowiada wszystko po kolei.
Mhm. Rozumiem. Tutaj em, audyt wykonuje, wiadomo, audytor, natomiast tak się teraz składa, że ten zrobienie audytu, czy tam przyjadę do Pana na audyt, em, pada czasami w bardzo wielu różnych kontekstach. Powiedz proszę, kto jest tym audytorem, jak można nabyć te uprawnienia, jak to w ogóle działa?
Audytorem energetycznym tak naprawdę jest osoba, która e, odbyła kurs lub ukończyła e, na przykład studia podyplomowe w tym zakresie.
Mhm.
Tak de facto wymagania nie są zbyt duże, nie musi to być osoba z wykształceniem technicznym kierunkowym, ale musi mieć uprawnienia potwierdzone certyfikacją. Mniejsze wymagania są w stosunku do audytorów, aniżeli do osób, które wykonują świadectwa charakterystyki energetycznej, ponieważ te osoby już muszą mieć właśnie ukończony kierunek techniczny studiów bądź studia podyplomowe i po prostu mają nadany numer po prostu potwierdzający uprawnienia do wykonywania tych świadectw charakterystyki energetycznej.
Mhm.
Troszeczkę więcej trzeba mieć uprawnień do wykonywania tych świadectw.
Mhm.
Świadectwa też mają troszeczkę inne zastosowanie, już uprzedzając Twoje pytanie, Kordian.
No właśnie, właśnie się przymierzałem.
<laughs> Czyli idealnie się po prostu wpasowałam w Twoje myśli. Świadectwo charakterystyki energetycznej ma szersze zastosowanie, trochę inne, dlatego że świadectwa są przydatne na przykład przy sprzedaży nieruchomości, przy przepisie nieruchomości na członka rodziny, czyli przy darowiźnie. I tak de facto jest to już ustalone ustawowo, ponieważ od kwietnia są, weszły takie przepisy, gdzie jest obowią- nałożony obowiązek ustawowy w tym kierunku, tak, do wykonania, do wykonania takiego świadectwa charakterystyki energetycznej.
Mhm. Tak, jest to obowiązek sprzedającego.
Mm, tak.
Czyli Dokument, jakim jest świadectwo charakterystyki energetycznej, jest zupełnie czymś innym. Jest to dokument, który jest trochę krótszy, który właściwie tylko opisuje nam ten stan istniejący, prawda?
Dokładnie, ale żeby było śmieszniej, bo jest krótszym dokumentem, mniej obszernym, ale do takiego dofinansowania już nie możemy złożyć takiego świadectwa.
Mhm.
I pomimo tego, że jest mniejszym dokumentem, to są potrzebne do niego większe wymagania. To troszeczkę jakby to jest, myślę, no nieporozumienie ze strony ustawodawcy, że do audytu, który jest bardziej obszerny, wymaga większej wiedzy, są potrzebne mniejsze uprawnienia, niżeli do świadectw charakterystyki.
Mhm. Mhm.
I też myślę, że to jest dość niesprawiedliwe, że istnieje lista ministerialna, jeżeli chodzi o wykonawców świadectw charakterystyki energetycznej, a nie ma takiej listy w, w odniesieniu do audytorów energetycznych.
Mhm.
Uważam, że to było bardzo przydatne, ponieważ teraz ym, bardzo wiele osób korzysta z tej kompleksowej termomodernizacji i szuka osób, które rzeczywiście są rzetelne i której, y, które gdzieś tam y, no, wykonają swoją pracę odpowiednio i mogliby im zaufać, tak? A nie ma takiej, takiej listy właśnie ministerialnej.
Mhm. Faktycznie, no tutaj jest, jest mowa o dużych, o dużych pieniądzach i w zasadzie o em, pracach, których efekt klient będzie odczuwał przez najbliższe kilkadziesiąt lat.
Dokładnie. I dlatego jest bardzo ważne znalezienie odpowiedniego audytora i nawiązanie z nim relacji, bo niejednokrotnie, jak to w wielu przypadkach bywa w życiu, no po prostu audytorzy nie rozmawiają z klientami i, i nie ustalają, czy został osiągnięty efekt wymagany w regulaminie czystego powietrza, tylko po prostu wystawiają faktury i, i, i gdzieś tam na tym się ich rola kończy, dalej się nie, nie interesują losami klienta.
Mhm. Mhm.
Później ten klient się zderza z rzeczywistością i z regulaminem, rozliczając już wniosek o płatność, tak?
Mhm. No właśnie, czyli ten audyt teoretycznie klient powinien wykonać na etapie przygotowania się do inwestycji, ponieważ to ten audyt da odpowiedź, co właściwie trzeba zrobić w danym budynku, ale do okazania Wojewódzkiemu Urzędowi Ochrony Środowiska jest dopiero przy złożeniu wniosku o wypłatę, czyli na samym końcu.
Tak, dokładnie. Warto zacząć od audytu, żeby sobie oszacować budżet i swoje możliwości i też prawidłowo złożyć wniosek o dofinansowanie, czyli określić zakres i rodzaj tego wniosku, czyli właśnie z kompleksową termomodernizacją.
Mhm. Mhm.
Natomiast same po prostu efekty pracy audytora są przedstawiane z pierwszym wnioskiem o płatność w postaci dokumentu podsumowującego audyt. Tam po prostu na dwóch stronach mamy esencję całego audytu.
Mhm. Szczęśliwie ten audyt energetyczny on też jest dotowany przez program Czyste Powietrze.
Tak, i na szczęście, niezależnie od poziomu dofinansowania, jest to ta sama kwota, czyli jest sprawiedliwie, jest to kwota tysiąc dwieście złotych.
Mhm. Mhm.
Przypominam tylko, drodzy Państwo, że wszystkie koszty kwalifikowane w czystym powietrzu są brane pod uwagę w odniesieniu do wartości netto z faktury, czyli V A T nie jest dotowany. Często liczymy wartość procentową z wartości netto, jednakże w przypadku audytu jest to sztywna kwota tysiąc dwieście złotych. Jest, jest to, myślę, sprawiedliwe.
Mhm.
Tak, tutaj z tego, co, z tego jakie są moje doświadczenia, e, trzeba uważać, ponieważ audyt energetyczny jest akurat z V A T-em dwudziestotrzyprocentowym. Mm, tutaj nie jest to usługa budowlana, także mm, przy składaniu wniosku trzeba być uważnym.
No dokładnie, ale tak naprawdę wiele, wielu rzeczy się po prostu dowiadujemy w praktyce. Przeczytanie regulaminu czy napisanie gdzieś tam zapytania mailowego do funduszu jest często mądrym rozwiązaniem, jeżeli nie jesteśmy pewni. I tak doradzam, drodzy Państwo, bo jest bardzo wiele stron mylących w internecie, gdzie no po prostu możemy się dowiedzieć bzdur, mówiąc w skrócie.
Mhm. Żeby skorzystać z tej kompleksowej termomodernizacji, trzeba osiągnąć ten efekt, o którym mówiłaś, to czterdzieści procent bądź też tą energię na metr kwadrat na rok.
Mhm.
Wiąże się to zazwyczaj z tym, że trzeba swój dom porządnie ocieplić, zrobić ocieplenie ścian, czasami wymianę okien, ocieplenie dachu i do tego jest potrzebny audyt energetyczny. Ale jeżeli ktoś chciałby skorzystać z czystego powietrza, ale nie potrzebuje robić tego wszystkiego, bądź też uważa, że nie potrzebuje, no to może skorzystać z tej podstawowej em, części, czyli em, do siedemdziesięciu tysięcy i, em, i tak naprawdę zrobić sobie tylko jedną z tych rzeczy, na przykład tylko wymianę okna, bądź też wielu okien, prawda?
Mm, tak, dokładnie. No to wszystko zależy od tego, jak duży ma być remont. I warto tak naprawdę, drodzy Państwo, na sam początek, de facto zanim jeszcze z audytorem będziemy mieć styczność, pozyskać wyceny od y, firm i zorientować się mniej więcej, o jakich kwotach y, mówimy, o, o kwotach jakiego rzędu, tak?
Mhm.
I wtedy po prostu no, oszczędzamy swój czas.
Mhm. Czyli tutaj, drodzy Państwo, tak podsumujmy taki, taki sensowny naszym zdaniem plan działania. Jest to po pierwsze rozejrzenie się po rynku, otrzymanie jakichś wycen, ofert od wycen wstępnych od wykonawców, następnie kontakt z audytorem.
Ofert.
Czasami ci audytorzy są również związani z firmami wykonawczymi, czy to jak, jak to z moją firmą, czy z Twoją, my się też tym zajmujemy. Następnie dopiero jest podpisywanie umów, składanie wniosków o przyznanie dotacji, potem realizacja i składanie wniosków o wypłatę konkretnych transz w konkretnych częściach inwestycji.
Dokładnie.
Także podsumowując temat audytu. Audyt energetyczny jest wykonywany przez specjalistów, przez osoby, które mają uprawnienia budowlane bądź też przeszły odpowiednie szkolenia i studia podyplomowe. Jest to dokument, który daje odpowiedź na pytanie, co najlepiej jest zrobić w moim budynku, żeby był po prostu oszczędniejszy, bardziej ekologiczny. I audyt jest również dokumentem, który jest niezbędny, aby otrzymać dotację na kompleksową termomodernizację, chociaż moim zdaniem audyt powinien być zrobiony przez każdego człowieka, który chce na poważnie podejść do, do remontu, do termomodernizacji swojego domu.
Martyno, dziękuję Ci pięknie za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo. No i zapraszamy, drodzy Państwo, do kolejnych materiałów, które będą równie ciekawe jak ten.